Powiedzcie mi, jak to się czyta. Napiszcie to w komentarzu albo nie wiem, w jakikolwiek inny sposób. Tutaj na Malcie to jest jeszcze gorsze niż w Finlandii. Myślę porównywalne do Węgier. Na całe szczęście tu na Malcie jest angielski, który pełni mniej więcej taką samą rolę jak szwedzki w Finlandii, czyli cokolwiek idzie zrozumieć. Zobaczmy, jak wygląda w tej miejscowości. Tak sobie myślę, że to jest chyba bardziej włoskie niż same Włochy. Kto z Was był w Tunezji albo w innych krajach arabskich, to powie, że tam chyba właśnie tak troszeczkę, tak troszeczkę wygląda. Mi w pierwszej chwili się wydawało, że tutaj jest bardzo włosko, ale nie, to nie jest bardzo włosko. Jeśli się zastanawialiście nad grą w okręty, jaki to jest statek na jedną kratkę, to to jest właśnie to. Bączek, czyli dingi, ale ten to już jest w ogóle po prostu rozmiarów, nie wiem, kadeta, optymista. To jest chyba mniejsze niż optymist, ale jeśli jest inaczej, uważacie inaczej, napiszcie to w komentarzu. Zaraz przy porcie targ. No ponieważ były łajby rybackie, no to targ głównie rybny, chociaż tak naprawdę można kupić tutaj wszystko, poczynając od ciuchów, skończywszy na magnesach, ryby oczywiście również, również też. Idealne miejsce do spędzania czasu, jeśli mamy go nadmiar, i wydawania swoich pieniędzy. Takie targi są mega. Zobaczcie, da się rybaczyć? Da się rybaczyć, pomimo tego, że są w Unii, to ich tutaj nie zarzynają. Słuchajcie, tutaj za mną łódka, która się nazywa e, Sea Bird i co wy na to, żeby była obok druga, która by się nazywała Sea Cat. Słuchajcie, ta łajba tutaj, to na niej widzimy historię malarstwa maltańskiego, malarstwa łodziowego. Myślę, że czegoś takiego to nawet w polskim harcerstwie się aż tak nie udaje. To myślę, że dla tego poziomu La Rudera powinniście zobaczyć to miejsce. Przyjrzyjmy się z bliska wszystkim epokom. Pytanie za dwieście punktów. Jak się czyta tą taką dziwną literkę H z tym, tym czymś? Ja to na żywo widzę pierwszy raz w ogóle w życiu na oczy. Powiedzcie mnie, mnie to fascynuje i w ogóle napiszcie w komentarzu, bo ja sobie myślę, żebyś tego maltańskiego wziąć i nauczyć, bo on mnie fascynuje. On się zrobił tak samo fascynujący jak duński, więc napiszcie, czy mam to zrobić, bo jeśli tak, to, to już tylko pół kroku mnie dzieli, żeby mi odbiło, żebym to zrobiła.
Wśród wielu ładnych miejscówek tutaj, bardziej lub mniej klimatycznych, zobaczcie, zobaczcie, to jest for sale. I teraz jeśli chcecie się tutaj wprowadzić, to akurat taką ładną chałupkę można sobie kupić. Mnie to strasznie skusiło, bo zobaczcie, w jakiej to jest okolicy. Tutaj jest, są łódki, jest przystań, tu jest targ, to jest praktycznie centrum, centrum miasteczka, a stan tego segmentu pokazuje, że on prawdopodobnie będzie do kupienia za tanie pieniądze. Zobaczcie, te trzy domy, one są takie troszeczkę z cyklu La Ruderra, ale może nie La Ruderra wielka, tylko taka umiarkowana, znaczy do remontu, no mówiąc krótko i po polsku, ale nie do kapitalnego, tak sądzę, że fundamentów nie trzeba będzie rwać. I zobaczcie, wystarczy tylko podejść z bliska, żeby zobaczyć ten jeden drobny element piękna. No popatrzcie sami, fajne? No fajne, prawda? No a domek, no wymaga ręki, tak? Wymaga kogoś kochającego, kto się za to weźmie. Powiem wam szczerze, mnie to korci. A was? A tutaj jest pewna dobra wróżba tego wszystkiego. Nie wiem, czy wiecie, ale w życiu generalnie są znaki, tak? Ja nie jestem przesądna, ja tylko umiem odczytywać znaki. Wiecie, co tu jest u góry napisane? No, ale co to znaczy to Bugeja Side, to napiszcie mi proszę w komentarzu, bo co znaczy Alicja, to ja <laughs> przecież sama dobrze wiem. <laughs> Dla miłośników zabytkowej motoryzacji możecie napisać, co to za Ford, bo ja o nim wiem tylko tyle, że zabytkowy. Generalnie jest tutaj bardzo dużo Polaków i zrobił się troszeczkę, myślę, taki modny kierunek. Słyszymy język polski z wielu różnych e, stron. Przed chwilą widzieliśmy wycieczkę e, z polską flagą, znaczy przewodniczka miała polską flagę, to nie była wycieczka narodowców. E, wycie-, e, przewodniczka miała, no i ten polski chyba, chyba jest tu dosyć dobrze słyszalny. Wydaje mi się, że Malta staje się, czy stała się takim modnym modnym kierunkiem, tak? Naszych rodaków. Jak uważacie, czy chcielibyście tu przyjechać? Czy byliście? Czy uważacie, że to się robi już rzeczywiście taki kierunek poszukiwany, rozchwytywany, modny? No sama jestem ciekawa. Ja tu jestem w ogóle pierwszy raz z tego wszystkiego, więc naprawdę nie wiem, dla mnie to jest wszystko mega nowe, ale jestem mega zafascynowana całą tą wyspą i, i tym wszystkim, co tutaj jest. To aż niesamowite, że ja w charakterze pasażera płynę, prawda? Ale czasem trzeba, wreszcie troszeczkę luzu. No jak widać, pod jaskinią Świętego Piotra da się kąpać nawet zimą, przecież mamy dwudziestego drugiego grudnia, a za nami, zobaczcie, chętnych do kąpieli całe stado.